Cześć, siemanko, dzisiaj pokażę wam, jak grać Viper na splicie.
Good job.
Shut up. Never mind. G G.
Na obronie, jeżeli chcemy bronić site'u A, idziemy sobie tutaj, dajemy sobie taki to o. Idziemy sobie do tego rogu tutaj. Idziemy sobie do samego końca, tak. I jak widzicie, te, w lewym górnym rogu w minimapie mamy tutaj ten, ten koniec tego packa, to tak, żeby zakrywał mida, stajemy tak. Podchodzimy troszeczkę do przodu i w rozbiegu dajemy. Wall idealnie wychodzi, zakrywa tutaj o to. Kurde, czekajcie. Tu o to i jeszcze tutaj, więc jest to naprawdę bardzo dobry wall. Bardzo dobry wall na odbijanie site'a i przez na odbijanie site'a i przez tutaj, przez tu, przez górę, przez heavena i przez mida, więc bardzo dobry wall. Tak naprawdę jeżeli będziecie sobie grali tutaj i przeci-, przeciwnicy będą rushować site'a, włączacie sobie walla, oni wchodzą, zakładajmy, że idą tutaj, nie? To oni wchodzą, włączacie walla, skanujecie go fantomem na naj-, najlepiej, albo ewentualnie wandalem lub jakimkolwiek inną bronią, czy spektrum, czy szeryfem, nie wiem, czym chcecie. I do tego, jeżeli rushują na przykład Heavena, a wy sobie chcecie stać tutaj bezpiecznie, to włączacie sobie toksyna na górze i tak naprawdę jesteście kurwa jak w domu, bo no oni raczej nie wyjdą tu tędy górą, bo ta kula jest taka duża, że oni kurwa raczej muszą, jedynie to muszą dać flesza, no i wtedy dopiero pikną. A jeżeli wy będziecie tutaj, jak jakiś idiota z enemy da flesza, to wam tylko błysnie się przed ryjem, więc wy tylko robicie tyle. Dacie heada i z powrotem. Więc naprawdę O P rozstawienie się tutaj. Pokażę wam, jak to wygląda mniej więcej. Włączacie walla, oni rushują. Ten, kto wychodzi z walla, no to od razu jest tu, bo macie free killa, no bo no nie jest w stanie was zabić tutaj, no. Ewentualnie możecie sobie grać na przykład stąd, lub stąd, więc, albo, albo stąd, więc tak naprawdę możecie grać skąd chcecie, nie? No i załóżmy, że idą Heavena, no to patrzcie. Powiedzcie, czy ktoś wam tu piknie? No jedynie może tu piknąć, ale musi flesza dać, a jak da flesza, no to wy będziecie to widzieć, nie? Dobra, teraz taktyka jak odbić side B, więc idźcie sobie tutaj na Heavena.
Rozpoczniecie rundy, wchodzicie, idziecie sobie tutaj, dajcie sobie takiego walla, on odbija tutaj, to możecie grać na Heavenie lub ktoś z waszego teamu może grać na Heavenie. Jak ktoś tu będzie wchodził, no to generalnie no tutaj jest przestrzeń wolna, nie? Ale możecie sobie na przykład dać o tutaj coś takiego i wtedy już nie jest wolna, tylko wchodzą sobie to, dajcie sobie to. Oni tak naprawdę wejdą, wchodząc do tej kuli, już mają obite kurwa z ile H P, jak wejdą na przykład tak. To już mają obite kurwa z osiemdziesiąt H P, no nie? Więc oni wychodząc z kuli, tylko skanujecie sobie, no i macie free kille, prawda? Dodatkowo tutaj robimy to samo co na site A, jak oni wchodzą, dajecie sobie taką, takie to, tutaj dacie takie, takie, no i oni wchodzą tutaj, to są, nie dość, że obija ich wall, obija ich jeszcze ukąszenie, to wy skanujecie sobie fantomem lub vandalem, no i kurwa free kille. Dobra, teraz pokażę wam, jak grać Viper na atak, więc idziecie sobie tutaj do tych, no, do, do tych ventów tutaj, o. Jeżeli chcecie grać na A, idźcie sobie do ventów, dajcie sobie, jak widzicie na minimapie, takiego walla, żeby szedł dokładnie tak, o, tak jak teraz. Cyk. Wchodzicie, włączacie sobie walla. Teraz tak, nikt od góry was nie zaatakuje, no bo was nie widzi. Jedynie macie, a więc widzicie, tutaj jak ktoś będzie stał, no to też nic nie widzi. Wy, wy tak naprawdę no, musicie na to uważać, na to akurat musicie uważać. No i wchodząc, macie zasłoniętego Heavena. Wchodzicie sobie dokładnie site'a, wchodzicie sobie, możecie sobie wejść tutaj, ktoś z waszego teamu najlepiej, żeby tutaj weszedł. Dał flasha, wchodził tu, wchodził tu. I on wchodząc, jak ktoś tutaj będzie wchodził, no to ma chwilę, no nie? Bo załóż, za enemy i tak musi tutaj rushować, więc oni będą przechodzić przez tego walla. No raczej nie będą się spodziewać, że ktoś tutaj będzie stał. No free kille. Tylko wiadomo, żeby tego nie robić co rundę, no bo to na wyższych rangach już się tego będą spodziewać, na niższych to raczej nie, no ale na wyższych niestety tak. Dodatkowo jeszcze na przykład taką toksynę można sobie dać tutaj. Kurwa, nie wyszło. O. Dajcie sobie tutaj. Ktoś to będzie schodził z Heavena. No to easy.
Zostało trzydzieści sekund.
Jeżeli chcemy atakować site B, która już runda się rozpoczyna, chcecie atakować. Jeżeli widzicie takie coś na mapie, to jest ten duży box. To się nie, to, ta duża budowla, o to, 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 to. Wy dajecie sobie walla takiego, tak żeby on był koło tej samej budowli. Cyk. Włączacie walla, wchodzicie. No jedynie może właśnie ktoś od Heavena zajść. No to to może, no.
No i macie tak naprawdę free, możecie sobie zrobić free planta, nikt tego nie widzi. Ale możecie też chodzić, generalnie dać sobie taką kulkę, no nie?
Toksyczna zasłona w dół. Brak paliwa. Za mało paliwa.
Teraz jest mało paliwa, no. Generalnie można też dać takiego walla tutaj, o, też tu.
Jeszcze nie naładowano.
Tylko że problem z nim jest taki.
Toksyny w górę. Toksyczna kula włączona.
O, widzicie?
Toksyczna zasłona w dół.
Więc... I idąc możecie sobie dać na przykład takie coś na Heavena, takie coś tam. No i widzicie. Generalnie, dlaczego nie powiedziałem, żeby dawać takiego walla tutaj? Ponieważ, załóżmy, ma-, macie w enemy Feniksa. On sobie...
Toksyczna kula włączona.
O dobra, on ma pod Q flesza, ja mam pod Q kulę, no nie?
Wyłączam toksyny.
On przez kulę raczej takiego flesza nie rzuci.
Zostało trzydzieści sekund.
No raczej załóżmy nie, bo kula jest duża.
Jeszcze nie naładowane.
On będąc w tej kuli, no raczej nie masz tyle I Q, żeby rzucić, rzucić tego flesza, no nie? I tak naprawdę sto-, ktoś stojąc tutaj, no to tak naprawdę nie dostanie tego flesza, więc odwróci się i go zabije, no nie? Ale załóżmy, że macie tutaj takiego walla. No i stoi tutaj Feniks. On rzuca sobie flesza, wychyla, cyk, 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 cyk. No i, no i ma tak naprawdę free killa, bo wy nic nie widzicie. Więc to było na tyle. Dziękuję wam za ten odcinek, myślę, że wam się spodobał. Split jest przez większość osób nienawidzoną mapą, przeze mnie też, ale jeżeli umie się dobrze na nim grać, to, to można na nim fajnie grać i mieć tak naprawdę free win. Więc dziękuję wam za ten odcinek, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć, siema.
Here. Planted. Here. Planted. Here.